Ludzie, życie wam niemiłe. Kochani, jest 2 października, godzina 21, więc jest ciemno jak nie powiem gdzie. No i musiałam wyjechać. Przed chwilą coś dostarczyć, no i ciemno. Dla tych, co słuchają tego późno, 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 czyli nie wiem kiedy, za kilka lat, to właśnie jest taki okres, kiedy wszyscy oszczędzają energię. No, miasta też. Czyli no, u nas w ramach oszczędności założono wszystkie lampy takie LEDowe. No i to światło jest takie, <laughs> no świeci się, ale ono nie jest takie, jest takie skupione, takie punktowe. No i muszę powiedzieć, że ludziom naprawdę życie jest chyba niemiłe, ponieważ, no nie wiem, miałam wrażenie, że dzisiaj rozjadę ze 3 osoby na trasie, nie wiem, 500 metrów. I nie dlatego, że nie uważałam, bo naprawdę starałam się bardzo skupić, no ale ludzie, kurczę, jest ciemno. Ja rozumiem, że to nie jest lato i nie ubieramy się w krzykliwe kolory, no ale zero odblasków. Ubrani na ciemno, szaro i no naprawdę, że wam nie wstyd. <laughs> Nawiązując do tego, co bym chciała dzisiaj w ogóle w odcinku powiedzieć. Nie, kochani, naprawdę, wszystko fajnie, ale no nie wiem, no chociażby cokolwiek, chociaż paseczek odblaskowy, bo no albo rowerem jedzie taki młody człowiek i też nawet na głupich pedałach nie miał odblasków. To no nic, po prostu pół metra przede mną po prostu wyrasta taka postać. Troszkę się zbulwersowałam, ale przepraszam, ale no jak się siedzi za kierownicą, to człowiek może sobie zawału serca, jak nagle ktoś mu wyskakuje. Także uprzejmie was proszę, oszczędzajcie na prądzie, ale nie na swoim bezpieczeństwie, tak? Także w domu oczywiście, ale nie na bezpieczeństwie na drodze. Więc odblaski, naszywki, odblaski na rower, także please, jako kierowca bardzo was proszę. A dzisiaj o wstydzie. Dlaczego? Znaczy w ogóle mogłabym powiedzieć, że patronką dzisiejszego odcinka jest Hiacynta Bukietowa, czy Bukiet, co ludzie powiedzą. Dlaczego? No bo ona tak tam w tym filmie, w tym serialu, w ogóle bardzo lubiłam ten serial, no ogólnie wszystko rozgrywa się na tym uczuciu wstyd. Dlatego pani Hiacynta została patronką tego odcinka. Znaczy nie wiem, czy o tym wie, ale no. Mamy nadzieję, że nie będzie miała nic przeciwko temu. I teraz o wstydzie. Dlaczego już w zeszłym tygodniu opowiadałam, że będę mówić o tym wstydzie, ponieważ się tak zbulwersowałam. Znaczy może zbulwersowałam. No gdzieś tak mi to uczucie tak szczególnie się pokazało i myślałam, że jest niefajne.
No i teraz od czego bym chciała powiedzieć, że no my często teraz ogólnie jest o emocjach dużo. Znaczy w ogóle ważne jest, żeby mówić o emocjach, tak? Co się czuje, co się nie czuje. I była taka bajka, W głowie się nie mieści. To jest chyba jedna z niewielu bajek, na które poszłam do kina. Ja ogólnie nie przepadam za takimi bajkami. No ale muszę powiedzieć, że jako dorosły <laughs> człowiek nie nudziłam się tam. Także plus dla tej bajki, że było można jeść z dziećmi. Dzieci się fajnie tam, jakby fabułą tej bajki się zainteresowały, a na człowiek dorosły mógł coś tam głębiej się zaznajomić. Także i to było W głowie się nie mieści i to było takiej dziewczynce, które i były pokazane różne emocje, które ukrywały się w jej głowie. No i one były przedstawione jako tam postacie występujące w tym filmie. No ale tam było takich 5. Była radość, smutek, złość, strach i odraza. I to, czego moim zdaniem zabrakło, to był właśnie wstyd. Tak, zanim jak sobie przygotowywałam notatki do tego odcinka, no to sobie zajrzałam do definicji wstydu. No jeżeli jest wstyd dobry i wstyd zły. Nie wiem, mam wrażenie, że dobry wstyd to jest chyba tylko taki, że mam jakąś taką wewnętrzną blokadę, żeby, nie wiem, ubrać się jak wychodzę. Ale to jest coś takiego mojego wewnętrznego, czyli takie moje wewnętrzne coś mi mówi, że no może niekoniecznie pidżama to jest piżama. Przepraszam, bo niektórzy nie lubią, jak się mówi pidżama. Piżama to nie jest dobry strój, nie wiem, do pracy, tak? Albo żeby nie wiem, nago wyjść do pracy, tak? No i okej, to powiedzmy, że to jest ten pozytywny wstyd, taki wewnętrzny. Ale ogólnie to no wstyd to jest takie mega okropne uczucie. A o tym się wcale nie mówi. A powiedzenie, że można umrzeć ze wstydu, nie jest bezpodstawne. Ale od czego to się zaczęło w ogóle, że mnie to tak zbulwersowało, to to, że ja zostałam wykorzystana do zawstydzania. Po prostu, czyli dzisiaj też mi się to zdarzyło, ale zresztą mówię, no tydzień mnie to trzyma, więc no takie dosyć było to dla mnie dziwne. Mianowicie mama z córką, czyli tam jestem ciocią dla tej dziewczynki, mówi, no zobacz, ciocia jeszcze nie widziała, jaki masz bałagan w pokoju i ja ci pokażę zdjęcia, ciotka. No i po prostu mnie tak tknęło. Ja mówię, i teraz super. Wcale nie chciałam być w tej sytuacji, zostałam w nią wkręcona. No i teraz co ja mam powiedzieć? Czy przytaknąć mamie i powiedzieć, oho, no tutaj, no nieładnie.
Czy co, czy stanąć po stronie dziecka <laughs> i powiedzieć, nie, no spoko, to w ogóle miałam gorszy. No nie, ogólnie w ogóle ja nie chciałam się znaleźć w tej sytuacji. No i po prostu mówię, no hej, halo, mówię, matka, proszę cię, dlaczego ty wykorzystujesz mnie do zawstydzania swojego dziecka? To jest jej tam jakaś prywatna przestrzeń. Znaczy ja rozumiem, dlaczego ona to zrobiła na zasadzie, że chciała wymusić jakby zachowanie swojego dziecka, wymusić posprzątanie pokoju i na zasadzie tego, że ktoś się o tym dowie. I to jest straszne uczucie. Dzisiaj miałam taką podobną sytuację, a tutaj owe dziecko było w wieku tam 14 lat, czyli takie starsze, a dzisiaj dokładnie tak samo, taką samą sytuację miałam z ośmiolatkiem, kiedy on już wiedział, i to było widać nawet w tym dziecku, wiedział, że mama chce pokazać mi coś, co jest dla niego mega wstydliwe. I on chodził już za to, mama, nie, nie pokazuj. I ja mówię, znaczy ja ogólnie nie chciałam tego zobaczyć, bo właśnie dokładnie to samo powiedziałam, co w tamtej sytuacji. Nie zawstydzaj swojego dziecka, bo to jest straszne, to jest w ogóle uczucie, które no jest takie, samo w sobie jest niefajne, nie? A ono nie jest tak traktowane poważnie, nie wiem, jak nakrzyczysz na dziecko, o, to jest powszechnie tak stosowane, powszechnie tak uznawane, że no nieładnie się zachowywałaś, nie? Ale to, że zawstydzasz swoje dziecko, w ogóle zawstydzasz drugą osobę, to nie jest takie traktowane na coś złego, nie? No, a z drugiej strony bardzo często to słyszymy. Bardzo często mówimy, nie wstyd ci, nie wstyd ci, że ty tak robisz. No i teraz co? No, co ten człowiek ma zrobić? Co ten człowiek ma teraz, nie wiem, no, poza tym, że buraka spali, czyli zrobi się czerwony, no to co on ma zrobić? No i to jest takie, no uważam, takie niefajne. Zamiast powiedzieć komuś, nie rób tak, to takie, no nie zwracam uwagi, tylko mu tak delikatnie sugeruję, że powinien sam się ogarnąć. No nie, no to jest po prostu okropne uczucie. Tak? Także kochani rodzice, to taki apel. Po pierwsze, nie zawstydzajcie swoich dzieci, bo to może się... Czy to zostaje, nie? Jak ktoś tak jeszcze w takim wrażliwym jakimś dla siebie aspekcie, to to zostaje w tym dzieciaku. I to może nie dotyczyć tylko sprzątania, ale nie wstyd ci tak wyjść na dwór? I potem się okazuje, że ktoś, nie wiem, nie nosi, nie wiem, nie nosi na przykład spódnicy, bo uważa, że na przykład ma nie takie nogi, bo ktoś mi powiedział, że mu nie wstyd. I on sobie i on się potem wstydzi, tak? Czyli sobie tak ładnie pielęgnuje to uczucie wstydu w sobie. Także zastanówmy się następnym razem, Kiedy to robimy? Tak? Kiedy, znaczy wiem, że to się takie niewinne wydaje. No, nawet można zawstydzać w ten sposób mówiąc, naprawdę? Ty tego nie wiesz? Albo ty tak nie robisz? No i nagle się okazuje, że ten człowiek czuje wstyd. No i bardzo często się zdarza, że ten człowiek sobie próbuje <clears throat> radzić. Oj, oj, przepraszamy za odgłosy. Krystyna tutaj. Krystyna to jest mój kot, który dostał szlaban na wychodzenie z domu, więc może troszeczkę hałasować, także przepraszam. Także pokazuje swoją obecność pod drzwiami. No, także to jeśli chodzi o hałasy. Dobra, wracamy do tego wstydu. Więc to, że możemy sobie zrobić kuku. Takim, no niby prostym. Nie umiesz tego, nie znasz, nie wiesz w ogóle, ty tak nie robisz? To dziwne, no. No. I to jest mega, mega niefajne uczucie. A o tym się w ogóle nie mówi, nie? No to, że ktoś tam robi głupie rzeczy, bo nie wiem, ze złości. No to okej, to jest, wszyscy rozumiemy, ale ze wstydu. Dlaczego? Bo my się często nie dowiadujemy, że coś robimy ze wstydu, a tych rzeczy jest mega, mega dużo, które robimy ze wstydu. Albo właśnie nie robimy, bo się wstydzimy tego, że coś takie jest. I teraz co chciałam powiedzieć? Bo sobie ostatnio, jak sobie tak myślałam o tym wstydzie, to sobie przypomniałam taki program na TLC, na takim kanale, nie wiem, w internecie jest jeszcze dostępny, który się nazywał Wstydliwe choroby. I to jest akurat taki przykład <laughs> właśnie tego, jak można umrzeć ze wstydu. Ludzie nie chodzą do lekarzy, bo się wstydzą swoich dolegliwości. No bo wiecie, jeśli to jest złamana ręka, nie wiem, jeśli, co jeszcze? No takie, nie wiem, masz kaszel, przeziębienie, wysypkę jeszcze w takim miejscu nieintymnym, to spoko. To nie jest wstydliwe i ludzie nie mają problemu, żeby z tym gadać. Nawet o takich ciężkich chorobach typu onkologicznych też już nie ma takiego wielkiego problemu. Nikt się tego nie wstydzi i idzie do lekarza. Ale takie choroby gdzieś tam w miejscach intymnych, tak właśnie przed chwilą, zanim tutaj uruchomiłam aplikację, to się okazało, że właśnie, znaczy Wielki Brat słucha i okazało się, że gdzieś mi wyskoczył artykuł odnośnie chorób wenerycznych, tak? Że ludzie po prostu się nie leczą, bo się wstydzą.
No i kilka osób znam, którzy się wstydzili pójść do lekarza. No i nie ma już ich na tym świecie, bo na przykład właśnie to była wysypka w miejscu intymnym. Albo się wstydzili zapytać lekarza, czy to jest normalne, bo lekarza, czyli obcą osobę, a wiadomo, jeśli ktoś nie ma takiej grupy przyjaciół, gdzie rozmawia o pewnych rzeczach, to oczywiście, no z kim porozmawia? Skąd będzie wiedzieć, powiedzieć, o stary albo stara, ja też tak mam. No i to jest właśnie taka konsekwencja tego wstydu, że my się czujemy tacy osamotnieni w tym wszystkim, tak? Bo coś mi jest, głupio mi, a mówię, dobra, obcej, <laughs> chociaż obcej osobie czasem łatwiej powiedzieć, nie? No bo najwyżej się nie wyda, nie? W sensie, że coś ze mną nie tak. No i teraz, jeśli nie mamy takich relacji z kimś bliskim, no to co? No to może się okazać, że jak komuś powiem, a słuchaj, to jakiś syf mi wyszedł, no tam, i tak, no to co? Mówi, o Boże, jest śmieszny, zabawny. No to się można, <coughs> przepraszam, może zostać wyśmianym, tak? No i człowiek zaczyna w takim ładnym kołowroteczku wstydu się zamykać. Nie? I mówię, i dlatego to powiedzenie umrzeć ze wstydu to nie jest wcale takie znikąd. Bo potem się wstydzimy, nie idziemy do lekarza. I to jest jeśli chodzi o choroby intymne, albo w miejscach takich niestandardowych, no to się boimy. Ale druga sprawa to są choroby psychiczne, tak? Nadal, mimo tego, że jest mega dużo kampanii o chorobach właśnie psychicznych, depresji. Przecież teraz no, co chwilę mamy jakieś kampanie na temat depresji. Ja pracuję w miejscu, gdzie ciągle o depresji, tu psycholodzy, pedagodzy, w ogóle wszystko. I ludzie nadal się tego mega wstydzą. Także rzadko kto, znaczy informacja tak, dużo osób, no dobra, ja pracuję w szkole, więc z młodzieżą. Jest mega dużo takich sytuacji, kiedy rodzice przychodzą i mówią, no bardzo, no oni by chcieli coś, żeby jakby no, nauczyciel to uwzględniał, ale żeby się czasem nie wydało, nie? Bo to jest takie wstydliwe. No nie, dla mnie już teraz <laughs> mogę powiedzieć, że to nie jest wstydliwe, że nie wiem, że chodzisz do psychologa. Ludzie się naprawdę tego wstydzą. Także trafiłam do psychologa, no właśnie takie życiowe sprawy. No to nie było, nie chorowałam na depresję ani nic takiego strasznego, ale trafiłam do psychologa z takich, po prostu z takiej kumulacji, przesilenia spraw.
No i ja się pytałam, właśnie to na początku mnie zdziwiło, że właśnie też wstydziłam jeny, co ja mam powiedzieć, w ogóle jaki wstyd, że tam idę, nie? Że w ogóle ja potrzebuję pomocy psychologa. Taki wstyd, nie? Albo że mnie ktoś zobaczy. W ogóle są takie zasady były tam, że bo trzeba było, tak przychodziło się, że nie było, żeby się nie spotykać z poprzednim pacjentem, no żeby się człowiek nie czuł taki, żeby na przykład nie spotkać przypadkiem kogoś, kto też potrzebuje pomocy psychologa. U nas nadal jest to wstyd chodzić do psychologa, jeszcze się przyznawać. Czemu tak sądzę? Ponieważ jak już jakby skończyłam sobie tutaj ten cykl spotkań, no to nie wiem, ja miałam taką silną potrzebę pogadania, znaczy mówienia o tym ludziom, że to mi tak mega pomogło, te kilka spotkań. I dużo osób mówi, tak jak ja tam mówię, no tam zagadywałam, że do tego psychologa, no i dużo osób mówi tak, Jeny, naprawdę ty chodziłaś? Ja mówię, no poważnie, no tak. I wszyscy byli tacy, jeju, kurczę, jak fajnie, że to mówisz, no bo ogólnie to też mam taką potrzebę, że chętnie bym poszła, ale co ja mu powiem? A czy on mnie nie wyśmieje? I mówię, i ludzie nie idą, bo się wstydzą. Się wstydzą tego, że potrzebują, w sensie, no potrzebują, no czują potrzebę jakiejś pomocy. I nie wołają o tą pomoc, bo się wstydzą. To, ja mówię, i to jest takie silne uczucie, ale o tym się nie mówi. Tak? O tym się nie mówi. O strachu się mówi, o złości się mówi, ale o wstydzie? A to jest, kurczę, nie wiem, takie mam wrażenie, taki większy, znaczy, że ten wojenny wstyd <laughs> wywołuje te następne emocje. No i teraz, czy co innego, jakby ludzie co w ogóle robią ze wstydu, nie? No, zdarzyły mi się sytuacje i znam takich ludzi, którzy się wstydzą, że na przykład, że żyją ponad stan, tak? Czy <laughs> biorą kredyty, bo się wstydzą swojej biedy i potrafią właśnie wziąć kredyt, żeby pojechać na wakacje, no bo to wstyd gdzieś nie pojechać, to jak nie, jak ty gdzieś nie wyjeżdżasz, to wstyd, nie? Więc lepiej w towarzystwie trzeba się pokazać, bo wstyd gdzieś nie wyjechać, tak? Sama osobiście <laughs> zaliczyłam o Jany, 4 lata zmarnowanego czasu na pewną relację, ponieważ na samym początku, kiedy powinnam już dawno sobie dać spokój, po prostu powiedzieć, nie, po prostu laska, daj spokój, było mi wstyd, że któryś tam raz próbuję i nie wyszło. I teraz co ludzie powiedzą? Właśnie tutaj ukłon dla Hiacynty. Co ludzie powiedzą, że ja kolejny raz gdzieś tam wchodzę i mi znowu nie wyszło, tak?
I to naprawdę, to w ogóle był szok, że to była taka pierwsza, ja mówię, akurat ciężka sytuacja, gdzieś takie spięcie było. Ja już miałam tak serdecznie dość i było przerażające, że pierwsze, jakby za chwilę taka pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, no tak. I co teraz ja będę tym wszystkim ludziom musiała powiedzieć, że ja znowu jestem sama, albo że mi znowu nie wyszło. I tkwiłam w takim beznadziejnym związku tylko dlatego, <laughs> że się bałam, tak? Że się wstydziłam tego, jak tam się dzieje, tak? I jest mega dużo rzeczy, których my potrzebujemy tego ośmielenia się. Teraz na przykład ostatnimi czasy taki fajny kanał sobie znalazłam, czasami wyskoczył na TikToku, ale też na Instagramie. Na Instagramie to jest Rodzina w Australii, taka Małgosia, która prowadzi tutaj ten kanał. Ona jest psychologiem, robi doktorat i mieszka, wyemigrowała z rodziną do Australii. No i tam ogólnie opowiada o tym, jak tam się żyje, o w ogóle emigracji, ale jakiś tam czas temu zrobiła odcinek o <clears throat> tym, no, o zabawkach dla dorosłych erotycznych. No i tam między innymi było dużo komentarzy, w sensie potem udostępniała te komentarze. No i to jest na przykład taka strefa, gdzie ludzie mega się wstydzą i dużo osób mówi, jeny, a to nie wstyd, jeny, to na pewno coś jest nie tak. Nie rozmawiają ze sobą na ten temat, ale bo się wstydzą. I znowu tutaj wjeżdża ten temat. O kurczę, no wiesz, no mam jakieś tam, chciałabym spróbować, no ale co ludzie powiedzą? I naprawdę, ten wstyd jest taki pielęgnowany, tak sobie go ładnie pielęgnujemy w środku i potem okazuje się, że no kurczę, coś byśmy chcieli spróbować, no ale nie, ale to nie wypada. Co ludzie powiedzą. I wracając do tej Gosi, tam właśnie pokazywała te komentarze, że mówi, o kurczę, a to ja mam takie przekonanie, że to jest grzech, że to jest niefajne w ogóle, że to jest takie wyuzdane. I ona w taki fajny sposób powiada, że to są normalne rzeczy. Jeszcze też o takich sprawach też było właśnie u mamy ginekolog. Tam też takie właśnie sprawy zabawek erotycznych, tematy. I też takie dokładnie w tej samej maści te komentarze. I to, co jest fajne, że fajnie, że dużo osób mówiło, że spróbowały, że fajnie i że jakby pokonały ten wstyd, ale bo usłyszały, że czyli mogły sobie powiedzieć, kurczę, inni ludzie też tak mają. I dlatego warto mówić o takich rzeczy, że ludzie mają potrzeby, że ludzie, bardzo często się zdarza, że wydaje się, że żyją w świetnych związkach. Mój związek wtedy też wydawał się okej, fajny na zewnątrz, ale mi było wstyd się przyznać do pewnych rzeczy, że tam coś nie idzie, że nie jestem szczęśliwa do końca.
Że ludzie na przykład mają potrzeby jakieś i one nie są zaspokajane i się frustrują. No i teraz jak my sobie tak w tym naszym mózgu zrobimy taką pułapeczkę, że nie mówię o czymś, bo się wstydzę wyśmiania i potem nasz mózg zaczyna sobie takie produkcje takich <laughs> różnych dziwnych myśli, czyli aha, kurczę, no to tak chyba jest niedobrze, więc chyba coś jest ze mną nie tak, a jak coś jest ze mną nie tak, to może jestem jakiś dziwny, a ktoś mnie... I tak się nakręcamy w takim kołowroteczku, kołowroteczku, kołowroteczku. No. Także tyle się nagadałam dzisiaj o wstydzie. Czyli taki prekursor innych uczuć. Tak? Znaczy musiałam z siebie to <laughs> wyrzucić, także proszę, taki apel jeszcze raz dla rodziców. Nie zawstydzajcie swoich dzieci. To jest straszne dla nich. Może się to skończyć tym, że nie będą czegoś robić na przyszłość. Także i nie wkręcajcie ludzi w bycie takim właśnie zawstydzaczem, kiedy on nie chce tego, tak? Czyli no tak jak mówiłam na początku, kto nie słuchał, to może jeszcze raz odsłuchać. <laughs> Nie będę się powtarzać. Także kochani, <clears throat> co? Ci, co nie widzieli filmu W głowie się nie mieści, to zachęcam, żeby jeszcze raz obejrzeć, czy jeszcze raz, w ogóle obejrzeć. Fajnie. Wstydliwe choroby też, czyli nie zostajemy. Szukajmy takich miejsc, gdzie jeśli się wstydzimy, to możemy pogadać o swoich chorobach tak anonimowo. Także na przykład są takie grupy na Facebooku. Ja na przykład też jestem w takiej grupie, gdyż na przykład młodych osób z reumatyzmem. Reumatyzm ma młodą twarz. To są też <laughs> mega choroby, które nie widać ich, a potrafią naprawdę człowiekowi uprzykrzyć życie. I ludzie się wstydzą tych chorób. Sama wiem, bo sama choruję na taką jedną chorobę z tej grupy, więc jest to mega wstydliwe. I naprawdę w ogóle wszelkie choroby są wstydliwe, nawet wydaje, <laughs> szczególnie te przewlekłe, które mogą wpływać, które mają wpływ na nasze życie, nie tylko takie, wiecie, że no tutaj leczenie i wylecza się, no najwyżej, nie wiem, teraz czegoś nie mogę zrobić, a potem to zrobię. No, przy takiej chorobie przewlekłej w ogóle to mega się wstydziłam, że musiałam w pewnym momencie się przyznać, że jestem chora na chorobę, która będzie ze mną całe życie. I mega się stresowałam, co z tego wyjdzie. Czy ta druga osoba powie, aha, sorry, no to w takim razie bye, bo ja nie chcę, nie piszę się na to. Także też ze strachu się bałam. Po prostu bałam się, że zostanę odrzucona. Także nie polecam. Także jeśli nie musimy, nie zawstydzajmy, nie mówmy tego fantastycznego, ładnego, pasywno-agresywnego. Nie wstyd ci?
A czy wy mieliście jakieś takie sytuacje? Pamiętacie takie sytuacje z dzieciństwa? Z pracy? Gdzie zostaliście zawstydzeni? Jeśli ktoś tam chciałby się podzielić taką historią, to oczywiście iskraweterze@gmail.com i chętnie tutaj w następnych odcinkach udostępnię taką informację, bo chcielibyście mi po prostu napisać może taką informację, że wy też tak macie. Dobra, na koniec życzę wam dużo ciepełka, bo już nie jest tak ciepełko. Chociaż mówią, że będzie znowu ciepełko. Także licząc na cieplejsze dni, teraz was gorąco przytulam. Dziękuję za wszystkie informacje zwrotne o poprzednich odcinkach. Jeny kurczę, miłe to jest, że ktoś tam z tej drugiej strony słucha i ma jakieś przemyślenia na te same tematy co ja. No i co? Słyszymy się za tydzień. Mam nadzieję, że nic mnie nie zbulwersuje. I jeszcze raz na koniec, jeszcze raz to powiem. Ludzie, ubierajcie odblaski. Pa!